Kiedy oglądasz ten materiał, Bitcoin bije kolejne rekordy, zaliczając wyceny sięgające 100 tysięcy dolarów. Wielkie instytucje inwestują miliardy dolarów, kraje jak El Salvador zaczynają akceptować go jako oficjalną walutę, a jedna z największych gospodarek świata, czyli Stany Zjednoczone, rozważają jego zakup do narodowej rezerwy, by m.in. chronić swoją walutę przed utratą wartości. W tle tych wszystkich wydarzeń jesteś ty. Rozmawiasz ze swoim przyjacielem, a ten opowiada ci o ogromnych zyskach, które udało mu się osiągnąć poprzez inwestycje w Bitcoina. I no właśnie, czym tak naprawdę jest Bitcoin? Co sprawia, że jest tak unikalny? Dlaczego jego wartość w długim terminie ciągle rośnie? I dlaczego według prognoz największych firm oraz ekspertów na świecie jego wartość dalej będzie rosnąć? O tym, drogi widzu, będziemy rozmawiać w dzisiejszym materiale, także rozsiądź się wygodnie i lecimy z tematem. Cześć, z tej strony Bela i witam Ciebie w pierwszym odcinku poradnika dla początkujących w świecie kryptowalut. Będzie to seria rozwijana co 2 tygodnie, w której dowiesz się wszystkiego, żeby móc zacząć przygodę z kryptowalutami. Nie chcę Ci zabierać zbyt wiele czasu, także pozostaw łapkę w górę, jeżeli zamysł tej serii Ci się podoba, subskrypcję oraz dzwoneczek, żeby nie ominął Cię kolejny odcinek i zaczynamy! Żeby zrozumieć, czym jest Bitcoin, musimy cofnąć się w czasie. Wyobraź sobie świat bez pieniędzy. Tak właśnie wyglądał handel tysiące lat temu. Ludzie wymieniali się tym, co mieli. Rolnik dawał zboże, pasterz owce, rzemieślnik narzędzia. Ten system miał jednak poważne wady. Co jeżeli rolnik nie potrzebował akurat owcy, a co jeżeli zboże się psuło? Dlatego ludzie zaczęli szukać czegoś trwalszego. I tak pojawiły się metale szlachetne, złoto i srebro. Były rzadkie, nie psuły się, łatwo je było dzielić. Z czasem zaczęto wybijać monety o określonej wartości. Wszystko zmieniło się w 1971 roku. Prezydent Nixon ogłosił, że dolary nie będą już wymieniane na złoto. Po raz pierwszy w historii główna światowa waluta opierała się wyłącznie na zaufaniu do rządu. Przez kolejne dekady system działał, ale pojawiały się problemy. Inflacja, kryzysy finansowe, manipulacje walutami. Kulminacją był rok 2008. Największy kryzys finansowy od czasów Wielkiego Kryzysu. Banki, którym zaufaliśmy, okazały się być nieodpowiedzialne. Rządy drukowały biliony dolarów, żeby ratować ten system. I właśnie w tym momencie kryzysu finansowego pojawił się Bitcoin, technologia, która miała zmienić sposób, w jaki myślimy o pieniądzu. To był moment, gdy anonimowa osoba lub grupa osób pod pseudonimem Satoshi Nakamoto zaproponowała rozwiązanie. Cyfrowy pieniądz, którego nie można ani kontrolować, sfałszować czy sztucznie kreować. I tutaj musisz wiedzieć, że Bitcoin działa zupełnie inaczej niż tradycyjny system finansowy. Nie ma centralnej instytucji zarządzającej jak bank centralny, ma ściśle określoną podaż, tylko 21 milionów i ani sztuki więcej. Każda transakcja jest publiczna i niemożliwa do podrobienia. Działa 24 godziny, 7 dni w tygodniu, bez względu na święta czy weekendy, a przelewy międzynarodowe trwają minuty, a nie dni. Wyobraź sobie wielką przezroczystą księgę rachunkową. Każdy może ją zobaczyć, sprawdzić historię transakcji, ale tylko właściciel środków może nimi zarządzać dzięki specjalnemu kluczowi cyfrowemu. Ale to już zagadnienie na kolejną lekcję naszego kursu. No dobra, ale kto stoi za tym przełomowym wynalazkiem? I tu zaczyna się jedna z największych zagadek świata finansów. Otóż 31 października 2008 roku w samym środku kryzysu finansowego pojawił się dokument opisujący Bitcoina. Jego autor ukrył się pod pseudonimem Satoshi Nakamoto. Na początku 2009 roku powstał pierwszy blog z wiadomością. I tutaj cytat The Times, 3 stycznia 2009 roku. Rząd szykuje drugi pakiet pomocy dla banków. I umówmy się, było to dosyć wymowne nawiązanie do trwającego kryzysu finansowego. W momencie, gdy rządy ratowały banki miliardami dolarów, Bitcoin rozpoczął swoją misję stworzenia alternatywnego systemu finansowego. Po 2 latach rozwoju w 2011 roku Satoshi zniknął. Wysłał ostatnią wiadomość do współpracowników i nigdy więcej się nie odezwał. Satoshi zniknął, ale zostawił nam działający system. I podobnie jak algorytm YouTube'a, ten również opiera się na wsparciu społeczności. Dlatego jeżeli uważasz, że ta wiedza jest wartościowa, zostaw łapkę w górę i subskrypcję, aby nie ominął cię kolejny odcinek z tej serii. Dodatkowo również przypominam, że cały kurs o kryptowalutach znajdziesz w prawym górnym rogu ekranu. No dobra, skoro wiemy mniej więcej, kto stworzył Bitcoina, jak naprawdę działa ten system? Otóż musisz wiedzieć, że Bitcoin działa dzięki sieci tysięcy komputerów na całym świecie. Każdy może dołączyć do sieci i pomóc w jej utrzymaniu. Nie ma tutaj żadnej centrali, którą można wyłączyć lub zhakować. Ale zanim przejdziemy do szczegółów technicznych w kolejnej lekcji, musisz zrozumieć jeszcze jedną kluczową rzecz, czyli co sprawia, że Bitcoin jest tak wyjątkowy. Bitcoin ma coś, czego nie ma żadna tradycyjna waluta. Ściśle ograniczona podaż, nigdy nie powstanie więcej niż 21 milionów bitcoinów. Dla porównania, rządy i banki centralne mogą drukować dowolną ilość swoich walut, co często prowadzi do ich osłabienia. Przez wieki to złoto było uznawane za najlepszy sposób przechowywania wartości. Na świecie jest określona ilość złota, ale ciągle wydobywamy nowe złoża. Z bitcoinem jest nieco inaczej. Dokładnie wiemy, ile go będzie i kiedy powstanie ostatni. Co więcej, Bitcoin ma wbudowany mechanizm zwany halvingiem. Co 4 lata ilość nowo powstałych bitcoinów zmniejsza się o połowę. To sprawia, że staje się on coraz rzadszy w przeciwieństwie do tradycyjnych walut, których ilość stale rośnie. I tutaj musisz wiedzieć, że świadomość tej wyjątkowości rośnie. Nawet obecny prezydent USA Donald Trump podczas wystąpienia w Nashville, gdy kandydował na prezydenta, powiedział wprost.
How did I figure that one? Never sell your Bitcoin. And so
Co w prostym tłumaczeniu na polski oznacza: nigdy nie sprzedawaj swojego bitcoina.
Swoją drogą ciekawe, jak te słowa się zestarzeją. Coraz więcej dużych instytucji zaczyna traktować bitcoina jako cyfrowe złoto. Teraz pomyśl o tym. Dla uproszczenia, na świecie jest około 100 milionów milionerów. Tymczasem bitcoinów będzie tylko 21 milionów. Szacuje się, że nawet od 4 do 5 milionów bitcoinów może być na zawsze niedostępnych przez to, że ludzie najzwyczajniej pogubili dyski lub komputery na początku jego istnienia, gdy nasz król był jeszcze nic nie warty. To sprawia, że bitcoin jest jeszcze rzadszy niż mogłoby się wydawać. Więc idąc tutaj prostą logiką, gdyby każdy milioner, ba, nawet gdyby co trzeci milioner na świecie chciałby mieć w swoim portfelu przynajmniej jednego bitcoina, to nie jest i nigdy nie będzie to możliwe. W świecie, gdy młode pokolenie żyje cyfrowo, bitcoin jako cyfrowa forma przechowywania wartości wydaje się naturalnym krokiem w ewolucji pieniądza. Więc jeżeli nie chcesz jej przegapić i być na bieżąco z naszymi analizami oraz najważniejszymi wydarzeniami, to dołącz do darmowej grupy Świat Krypto, tam również będą wrzucane następne lekcje tego kursu, a link do tej przestrzeni znajdziesz w pierwszym kafelku w opisie tego odcinka. Jeżeli ten materiał był dla Ciebie przydatny bądź pomógł Ci coś zrozumieć, to będzie mi niezmiernie miło, jeżeli zostawisz łapkę w górę, komentarz dla zasięgów i niech ta wiedza idzie dalej w świat. A teraz na ekranie wyświetli Ci się materiał, który pokaże Ci od A do Z, jak rozpocząć swoją przygodę w krypto. Mówił do Ciebie Bele, do usłyszenia w następnej lekcji. Cześć!